No to teraz będzie moc.
Dzień dobry, jedyneczka.
Faktura, aplikacja?
Nie.
67 zł 3 grosze. Ma Pani 7 zł 3 grosze?
Nie.
Ja też mam taki smutny ton, jak płacę za paliwo, ale jeszcze nigdy nie płakałem przy kasie.
Їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Widzisz, tak jest najwyżej.
Aha. Bo tak masz ją gdzie? Na wysokości oczu?
Nie, powyżej. To jest najniżej.
Mhm.
Bangla fajnie. Wkurwia mnie to. <laughs> Zgadnij, gdzie oni wszyscy jadą.
No na Łagów.
No.
<laughs>
<laughs> Tam bliżej Łagowa to trzeba będzie powolutku.
No.
Dużo policjantów, z tego co czytałem.
Aha.
Tak w ogóle. To dzień dobry, drodzy widzowie. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry.
Jedziemy tam, gdzie dzisiaj jadą wszyscy. Albo zdecydowana większość.
Tak.
Piątek nie za ciekawy, sobota nie za ciekawa, za to niedziela jest ciekawa, bo jest słoneczna i ciepła.
No bardzo przyjemnie jest.
Więc jedziemy na Łagów. Lubuski. <laughs>
Tak.
Popodziwiać motocykle, porobić kilka sweet foci, nagrać jakiś filmik. Później do domciu. Mamy taką tradycję, że co weekend, sobota bądź niedziela mamy pizzę w domu domową, więc trzeba będzie zrobić domową pizzę. A później na moto. Tylko na Suzuki tym razem.
To schodzę.
Co? Co? Nie, nie wiedziałam, czy Artur jest gotowy, żeby zejść.
A co ma lepszy ten WhatsApp? Messenger?
Nie mam pojęcia, co ma lepszy zasięg.
Nie zasięg, tylko jakość dźwięku.
Jakość dźwięku. Może WhatsApp. Nie mam pojęcia.
Brata słabo słychać, niestety mamy tylko dwa mikrofony bezprzewodowe.
A ten magik, co się wlewa do silnika, żeby pouszczelniał, próbowałeś może? Dodatkowo? A, B, a na górze masz plus. Co teraz słychać? Dobra. Aha.
No.
A bo to kurde widzisz, dzisiaj patrzysz, jest, jutro ma być słonecznie, a zobaczysz wieczorem, już ma deszcz padać.
Mały deszczyk zaczął padać. Taki tyci tyci.
Może byś kierunkowskaz złączył facet, kur.
Tu już nie jest tyci tyci i wcale lepiej nie będzie. A brat na nowych oponach.
Gdzie te chmurska idą, kurwa? W lewo. No Łagów jeziora, no to może ściągać, kurwa. No ty nie masz tego ABS-u?
Z mojej wolno.
Wolne. A. Coraz mocniej pada, cholera. Albo na przystanek. Się rozglądam właśnie. A, na Orlenie?
<laughs> No ja muszę też o kamerę patrzeć, bo ja mam cały bok otwarty. Żeby mi się nie zjarała, kurde. Mam ten mikrofon założony. No z nami będzie szło, też tak czuję. Coffee Auto, McDonald's. A widzę tam. A byliśmy na nim przecież.
Trzy razy Jarek powtarzał na rondzie w lewo. A zgadnijcie, gdzie Gruby pojechał?
<laughs> Aha, no. A coś. Ale tu są fajne autka stare.
No, tylko to chyba wraczki, nie?
Hamuję, hamuję. Ty co za... Ty co za... Co za... O, zobacz, jak to fajnie wygląda. Z kempingiem, no ale oni pewnie na cały ten, na 3 dni, nie? O właśnie. Mogliśmy się zatrzymać tutaj. No chciałem zobaczyć, nie? Aha. No jak jedziesz na przykład tutaj, w TRC, jak jedziesz krajówkami, obojętnie czy masz kurde 30-32 stopnie, to jedna kreska, nie? A jak tylko wjeżdżasz w miasto, na momencie połowa. A nie, jak ja mogę przestawić ten prędkościomierz goglowski, kurde, z lewej na prawą, żeby mi albo żeby gdziekolwiek indziej mi pokazywał?
Nie wiem, czy to przestawisz. Trzeba by było zobaczyć może w ustawieniach.
A tu na stację? Gdzieś w cień? Tam słońce.
Tam słońce, chyba za stację by było najlepiej. Albo tutaj można. O tu. Trochę cienia. No. Zobacz, Ania, pogodę za ten czas. W lusterku nie było widać.
Bo nie widać. Nie widać w lusterku.
Zmartwieni tym, ile motocyklistek i motocyklistów widzieliśmy w drodze na drugim pasie, stwierdziliśmy, że się zatrzymamy i zapytamy kolegów motorzystów, czy jest w ogóle sens jechać teraz na Łagów. Okazało się, że wszyscy już się zbierają, to i my postanowiliśmy wracać do domu.
Siadam.
Siadaj, siadaj.
Jest nas trójka braci i kuźwa widać, że to jednakowa krew.
Dobra.
Wszyscy zajebiście przystojni.
Siedzę.
Siedzisz?
Siedzę.
A jak tu się teraz wyjeżdża? Tu. Tu, tu. A ty tam pojechałeś. Ale dziwnie, kurde. Dupa musi się przyzwyczaić chyba.
Tak.
Słychać.
Artur, kask zapiąłeś?
Dałeś radę? Dałeś. No, ja też muszę sprawdzić, czy kask zapiąłem, bo ostatnio zapominam. To jest tak, jak jechaliśmy.
Artur nie lubi eską.
Ja nie lubię, no.
No tak, tak, tak. Pewnie, pewnie.
A, widzi, bo skręca, kurwa. Trzech. Ślizga się? A nie chcesz Anki na tył? No ale dociążę trochę oponę, nie?
O, 55.
Żeby nie hamować. Chociaż ja mam ABS, a chciałbym, ale to bez Anki, kurde. Ja chciałbym sprawdzić, jak mi się ten ABS zachował na mokrym przy awaryjnym hamowaniu, kurde. Tak, tak, tak. Tylnie, tylnie. Ale fajna droga tu. Nie, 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 ta leśna, szutrowa. A widziałem, zakazu nie było. Czekaj, zwolnię trochę.
O całe 7 kilometrów.
Trzymaj, Ania. No bo chciałem podnieść do góry, wiatr mi zwiał szybkę, <laughs> ale utrzymałem.
Wiatr zwiał.
<laughs> I rozłączyło mnie.
No wiem. Rozłączyło go.
<laughs> Za mocno. O, tak jest na full.
A może.
Jak mi zwiało szybkę, to wyłączyłem się.
A może gdzieś tam szybką coś nacisnąłeś. No.
No, ale paluchami pociągnęło, ale przytrzymałem, kurwa. O, widzisz? Jak podjedziesz bliżej, to zobaczysz, jaka ona wysoka jest.
Nie, tu mam oczy. Nie wiem, czy widzisz. Tak, to ja w ogóle nic nie czuję, nie? Tylko z boku czuję taki lekki te. Tak to czuję, jak mi o tak powywiewa tutaj, nie? O. Tak. Tylko ja nie lubię przez szybkę patrzeć, nie?
O, tu uwaga, bo tu
No właśnie widzę. O, stop, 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 stop.
dużo wiało.
Widzę, widzę, widzę. Prawą stroną, bo drzewka.
O, wyrwało.
No widzicie, do Łagowa nie dojechaliśmy. Okazało się, że z Łagowa się wszyscy już zbierają.
Tak.
Złapały nas deszcze. Mocniejsze i większe. <laughs> I te małe zresztą też.
Tak. Nawet przez chwilę malutki grad padał.
Tak.
A teraz znowu świeci słoneczko.
No, a Suzuką też będę chciał się przejechać. Zobaczymy. Ale to gdzieś bardziej, gdzieś tak w koło, nie?
No, no, no.
Bardziej bliżej niż bardziej dalej. O, może tak.
Rozumiem.
Ale fajnie było.
No fajnie było. Nie mówię, że nie.
Trochę przygód, trochę deszczu. No tu mokro.
No.
Tracer. Yamaha Tracer. Fajna. Widzisz, no chciałem ci ten Łagów pokazać, kurde. To co do tej pory, to tam... To można by rzec spotkania nawet.
No, no. Za rok.
Jeszcze będą zloty. Jeszcze jest winobraniowy.
Oczywiście.
Tu musiało przestać padać całkiem niedawno.
Tak.
Jakby nie było odra, nie? Też albo przytrzymała trochę,
No, albo ściągała do siebie, nie?
albo do siebie ściągnęła. Nie?
Jak twój paluszek.
Już jest okej.
Ale mówię, ja nie wiedziałem, bo zazwyczaj jak jechałem, to wolniej jechałem, to sobie regulowałem, to musiałem trochę siły użyć.
No, no.
A teraz najprawdopodobniej po prostu wiatr mi pomógł, nie? No to tak, ja tak se lekko do góry, a to mi poszło.
Mogło być, no.
Ja mówię, czuję, że mi chce uciec, no to złapałem mocniej, to mi wygięło tego kciuka trochę, no ale nie puściłem.
<laughs> No, no.
Wiesz, od razu do siebie. Mi się przypomniało, że przecież mam ciebie. Wiesz, no bym musiał wtedy biegi redukować bez sprzęgła, nie? Jakbym sam jechał.
Tak.
No tu ta pogoda, podłoga. Tak średnia.
No. Tak bardzo, bardzo mokro bym powiedziała, że tu musiało lać.
No Laura dlatego pisała, że bardzo ta duża burza.
A ja mam ciuchy biegowe na balkonie.
No ale słońce świeci, wyschną.
No.
Będą pachnieć deszczem. To co, źle?
Tak. Nie, no dobrze, dobrze. A!
O.
<laughs>
Czemu to się czerwone włącza, jak tu jest czerwone na przycisk? A może dla tamtych, co tam chcą skręcać, nie?
Tak, może być, że dla tamtych, co chcą skręcać.
Polska język, trudny język. Tak, tak.
Drzewo?
Chyba tak.
Pokazuje, że możesz jechać.
Nie widziałem. Co tam się stało?
Nie wiem, też nie widziałam. Coś na dachu, bo drabinę mieli.
O, czuć Chińczyka.
Uważaj, psy. Mogły się wystraszyć, jak burza była, czy coś.
Tak. Ale widziałem, że dwójka na przykład miała obrożę.
No.
No i kulturalnie przez pasy, nie?
No, oczywiście. Jeden stwierdził, że zawraca i reszta poszła za nim. <laughs>
Tak. Co tu państwo przejść chcą?
Chyba tak. Albo tylko rozmawiają.
Iść, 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 iść! No co tu się dzieje, kurwa?
Nie wiem.
Głośmy dobrą nowinę.
Kongres Świadków Jehowy.
Aż tylu ich mamy?
<laughs>
<laughs>
To co? Prawilnie się nie przywitaliśmy, ale może prawilnie się pożegnamy, co?
No to ruszaj się, bo chcę zapalić.
<laughs> To my się żegnamy, drodzy widzowie. Pa!
No, na razie, cześć. Tak, studzienka.
No.